Co wybuchło?
Nie, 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 nie wybuch. Dobra, pokonałem go.
Słyszałem.
Ej, nie, na serio nie wybuch.
<laughs> Aha. Mój domek, co?
Ej, no nie idź! <laughs> Nie idź to.
<laughs> Nie idę, bawię. Masz szansę to naprawić. Daję ci, możesz naprawić.
No, ale nie serio, nie, nie serio, nie wybuch. O, dobra. Jezu. Nie, nie, serio, mówię serio, nie wybuch. Uwierz.
Dobra, muszę iść po resztę itemów do układania.
Ej, masz szyby?
Szyby? <laughs> Nie.
Jak nowy.
Siemanko, witam was. A raczej witamy was w kolejnym odcinku.
Poszukiwacze Zenchantowanej Zapalniczki, witam. <laughs>
Dokładnie. No i dzisiaj...
Dzisiaj to będziemy tak, trochę się podzieliliśmy na zadania, ale będziemy sobie pomagać. Byku tutaj zrobi... Weź stań na tym. <laughs> Na to ty masz. Dobra, byku tam zrobi magazyn, tutaj będzie takie...
<laughs>
O!
Jaki?
Bedo drabinki, tutaj będzie taki wisiał fajny magazyn. I to już będzie perspektywa u byka, a moja perspektywa będzie taka, że ja zajmę się robieniem zadań, które tam właśnie są na ścianie u nas. I no, będziemy sobie pomagać i hehe, zapraszamy, hehe.
Tak. Więc ja to sobie zrobię już drabinki. Szała z drabinkami, hehe.
To ja zacznę robić... Ej, tam było zadanie zbuduj okręt, no nie? To kurde, <laughs> jak ten okręt ma wyglądać? Trochę mnie to dziwi. To ma być... Patrzcie.
Tratwa.
Czyli <laughs> tratwa, czyli podłoga z desek nad morze, na wodzie. Ambitne zadanie. A zresztą nie będę jadł.
Bardzo.
Ej, tutaj jeszcze gdzieś tam trzcina rosła, żeby... Trzeba, bo w ogóle mamy zadanie z książkami. Mob grinder, coś z redstone'a, generator kobla, redstone'owy generator kobla. Złów 10 ryb, zrób chatkę. O, mam pomysł, zrobię chatkę rybacką.
Dobrze. I może złowić 10 ryb przy okazji.
Okej, dobra, to mamy... Mam wędkę, lol.
I ludzie, jak ktoś zna, jak naprawić taki problem z myszką, znaczy z myszką, z Minecraftem, to mógł żeby mi napisać, bo nie ogarniam. Muszę wszystko przeciągać.
Dirt się przyda. Co tu jeszcze jest? To wezmę, chociaż nie tak dużo. Wezmę jeszcze to. I wezmę narzędzie. To narzędzie wezmę. Co tu jeszcze? To, o. No dobra. To gdzie by tutaj teraz tą chatkę zbudować? Tutaj ją zbudujemy. Tutaj bez niej. O, tu, no, tu, o, tak, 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 to będzie idealne miejsce, tak. Okej. Więc w takim razie trzeba zacząć od podestu. Taki, o, no to będzie fajne.
Okej, ja tutaj już zaczynam z tymi drabinkami.
A zresztą. Creeper! LOL!
Ła, ła, ła. O fuck.
Ale był w wodzie, nie wybuchnął.
A, zbugowałem się. O fuck!
Creeper.
To będzie ciężko zrobić.
Czemu on tu był?
Ale gdzie był?
Nagle ja sobie buduję, to nagle creeper przychodzi i mi wybucha.
A, to ja nie wiem.
Tak bez powodu.
Czy nie mieliśmy w tym odcinku iść do Netheru?
W tym?
No.
No to najwyżej pójdziemy w następnym.
Albo no pod koniec się zajrzy łebem tylko. Przez portal.
No. O.
Mogliby zrobić coś takiego, że nawet nie do Nethera, tylko tak się wystawi trochę i widać. Fajnie by było. Albo żeby był taki obraz wyświetlany lekko na tym portalu. Nie?
Tak. Dobra.
Ja będę dzisiaj się spinał, będę dzisiaj alpinista, bo co będę spadał z tej dziury.
I tak. I poza tym trzeba zrobić łóżka.
Mhm.
Ale to trzeba.
Uff.
No ja, jeszcze mi zabrakło.
Boże.
No i co to?
Ale to, że spadam. Noc się robi.
O, widzę cię przez ścianę tak daleko, daleko.
Ja cię nie widzę.
No bo musiałbyś się bardzo
Patryk.
No gdzie jest ten kobel?
Kobl.
Kopię w dół, nigdy nie róbcie tego. Ja słyszę pająka. Jest kobel.
No, może spawner.
Fajnie by było.
Epicko. O.
Ja wiem, że jest bardzo ciemno i zresztą ja też mało widzę.
Czy jest może brightness full? O, jak za dnia.
Słyszę pająka. Kurczę, tak blisko nawet w miarę.
A mam też pomysł, jak możemy budować w nocy i wszystko pięknie widać.
Jak?
Tylko tutaj trzeba już o wybaczenie dla widzów poprosić.
No mów, mów.
Wiesz? Ale to bym zrobił od razu, taka niespodzianka by była.
A no to nie wiem, ja już tam... U mnie i tak będzie ciemno, więc... Ja tutaj w cave'ie siedzę.
To czekaj. To ja zrobię taką niespodziankę. Zrobię taką niespodziankę, tylko no wybaczcie za to. Takie na wybaczenie, będzie fajnie. I też przetestuję tą jedną rzecz, bo bardzo mi ciekawe, jak to wygląda.
Ja już ci wybaczyłem.
O. Mówię, proszę o wybaczenie. Okej. To jest TP, nie? Wow!
Jest!
Jak chcę do ciebie się tepnąć, najpierw mój, potem twój.
Tak, ale tutaj wystarczy piszesz TP adacho i już.
Aha. Nie chcę cię do mnie, wiesz?
Dobra, dobra, to wpisz tylko TP adacho.
Nie da się. A, źle wpisałem. <laughs> O, dobra, trzymaj.
No właśnie. O ja! Jak fajnie! Dobre, dzięki! Ej, dobry pomysł, fajnie. Ja nigdy nie byłem na tej... Jak to świetnie wygląda. Ej, weź tak się popatrz na mnie, weź miecz w rękę.
No.
I screen. Hehe, jak to epicko wygląda.
Poczekaj, masz. Tak jak na zapad jakby się skończyła, jeszcze byłaby noc.
Okej, dzięki.
No też zostawię.
Ej, ale super, podoba mi się to.
Już to wyłączam. Obiecałem, że wyłączę, więc...
Ej, Enderman.
Ciekawe, jak to w Endzie wygląda, nie?
Ciekawe, czy to działa w Endzie. Bo ja się na niego patrzę, a co? Hehe. No i co, nie wejdziesz, woda jest. A jak tak się ustawię, to wejdzie chyba.
Patrzę się na ciebie.
No wiem. Ale się...
I Dirta nam zarąbał.
Boi się przyjść.
Tepnął się.
Ło! Ta, boi się przyjść. Zabiłem. O, perła się dzisiaj przyda. Będę tepał. Hehehe. Okej.
Ale to epicko wygląda.
No, dokładnie.
Teraz już pochodni będę korzystał z pochodni.
Raz, dwa, trzy.
Ej, ale... Ty, ale jest jasno w tym tunelu, to oświetla nawet z pochodni, to do jaskini jest dobre.
Ja pierwszy raz w ogóle w życiu korzystam z tej potki.
Ja też. Ej, a wiesz co? Skop się tak gdzieś w dół do jaskini. Jest wszędzie jasno. Tak jakbyś z pochodni korzystał wszędzie.
Co ty gadasz?
Albo wejdź pod tą górę. Tam jest, wiesz jak jest ciemno pod tymi mackami.
Ja tutaj się zaraz wkopię w dziurę swoją.
To...
Ja się zakopię w ogóle bez światła.
No, zakop się tak.
LOL!
Jasno.
Jasno, jasno jakby pochodnia stała przy mnie.
O, dzisiaj nie korzystam pochodni. <laughs> O, dwie marchewki.
Nieprawdopodobne, a jednak.
Trzy szkielety zabiłem.
2, 3.
Wiesz?
Raz, dwa, trzy. Szkielety?
Trzy szkielety.
To poluj na pająki.
I mam dwie głowy, <laughs> mam dwie głowy, mam dwie strzały w głowie.
O, widzę tam jakiegoś. Ej, ja mam łuk. Nie mam strzał, kurde. O ja, co ja robię?
Który ty masz level?
60.
A, ja mam 40, 49.
Albo nie, inaczej to zbuduję.
Krypcio.
Jak to? To taka, wygląda jak taka, nie wiem, jakaś zorza polarna czy coś.
No. Ty squidy. Czy są nam potrzebny barwnik czarny na coś?
Nie, ale lepiej sobie jednego zabij. Bo to może się przydać. Na potem.
Wiem pająka i gdzieś nici poleciał, ich nie widzę teraz.
O, a mam je, dobra. Squidzio, chodź tu.
Jest chatka rybacka. A w zasadzie to mogę tutaj zrobić tak.
Nie utop się, nie utop się, nie utop się. Fuck. Auć, auć, dobra.
Wow! Zaczęło mi mrygać!
Co my grać?
No ta potka, bo się kończy. Jak mi zaczyna mrygać?
Ja jeszcze mam minutę coś.
O, i skończyło się.
Dam ci drugą tam w razie W.
No wiem. <laughs> Ja, jakie to jest świetne. Hehe, ha, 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 ho, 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 hi, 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 hu, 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 he, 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 he.
Ale to jest zapiskie do jaskiń.
Tak, będę tego używał.
Ja też, tylko muszę najpierw zrobić sobie złote marchewki i stół do tego.
Okej.
Zebrałem dobre siano.
O, zombie, Bonzi.
Bonzi.
Bonzi. Bonzi idzie. Ja chcę pająka. Pejdronga. Patrzcie, jak dostanie kryta. Wiem, że nie wolno, znaczy nie opłaca się spamować mieczem. Je bydło w każdą środę. Nie opłaca się spamować mieczem, bo się kończy szybko, ale...
Ale tu puszcza jest, ja przez las się przebijam.
Tak, to są...
O fuck, pająk.
Kripuch, kripuch, kripuch. Patrz, jaki Rambus. O Jezu.
No dzięki, zrobiłem pająka i dostałem oko, a nie nici.
A jak nie trafiłem w creepera i na mnie... Jezu, ile tam jest rzeczy. Ej, tam szkielet gdzieś tam pod tobą pływa chyba. Tam w wodzie.
Nie wyłaź. Ja tu z creeperem obok twojego domku, obok twojej części domku się bawiłem.
Jep. Ej, czemu ja w ogóle mam enchanting table przy sobie?
O, ale miga. Fajnie wygląda. Dyskoteka. Bez kitu.
Ja chodzę tam z enchantingiem w łapie, kurde. Znaczy nie w łapie, ale mam go w ekwipunku i idę go odnieść. Fajnie ta chatka się nawet prezentuje, chociaż jeszcze nie jest nawet w 10%. Znaczy nie jest skończona jeszcze.
Fuck. Za mało.
Jest, szkielety. Tełenene hele. Dobra, są strzały.
Mam jedną wełnę.
Teraz mogę napiszeć gdzieś z ługu.
Okej, drabinką.
Hehe. O, lol. Nie mówimy nic bykowi, zaraz go strolujemy.
Słyszałem. Aha, strzał z łuku strzelam. <laughs>
O, doink! Był doink!
Au, ej.
Doink. Ile masz serc?
Dwa. I mam pełny ekwipunek.
O dobra, to ja cię nie ruszam.
Ej, wiesz co by ci się przydało? Masz już tam jakiś podest, żebym mógł ci coś rzucić?
Nie. To będzie ciężko podnieść, bo tu jest wszędzie płasko. Plom. Muszę budować się w górę, tak.
To czekaj. To trzymaj.
O, perła.
Będziesz się tepał.
Perła, o.
Co? Już obiad?
Lol.
<laughs> Lol. A tam. Nie idę. Dobra. O.
Mam jakieś żarcie?
No właśnie, jedyne co mięso zombiaka, co przed chwilą je zjadłem.
A ja też mam jedno. <laughs> Ja mam oko pająka.
Dobra, co bym chciał? Co ja chciałem? Po co ja tu przyszedłem w ogóle? Aha, po więcej rzeczy. I po więcej stone'a. I po więcej... O, mamy wełnę.
No, ja zrobiłem jedną.
No i dobrze. Nie ma już tej... A, mam tą potkę jeszcze na sobie.
Może mi zrzucić szkło z pieca? I trochę drabiny jakbyś.
Sam zszedłem już na sam dół, więc...
Aha.
Jest mi niezmiernie przykro, ale niestety nie będę mógł zrealizować twojej prośby. Hehe. <laughs> Lol. Dobra.
Dobra, to i sam sobie pójdę. Mnie naprawdę wkurza ten bug, czy co to jest z tą myszką, bo to dziwnie z tego korzysta teraz.
Dirt.
Aha.
Dobra. O, to będzie fajne. Taka malutka chateczka.
Lol. Co to jest? O.
Co się tam u ciebie dzieje? Jakieś parambole tańczą, tańczą parambole.
Znaczy myszka tańczy.
Dobra, tu zrobimy taki daszek. Żeby tutaj... No już koniec. A, mam jeszcze. Co się będziemy martwić?
Fuck, bym zaraz spadł. No kur...
Ty, wiesz co? Ja robię cięcie, bo trzeba pierogi, trzeba zjeść pierogi, bo pierogi same się nie zjedzą, więc ja zaraz wracam.
Dobra.
<laughs> Fajnie, że nie nagrywałem. <laughs> A to nawet nic nie straciłem, chyba.
A oprócz tego magazynu. Na odcinku.
No, fajnie, że przyszedłem na nie i usiadłem od razu, zacząłem grać. Co tam dzwoni, kurde. Zacząłem grać i nie włączyłem nagrywania, więc powiem, że pierożki były dobre. A teraz pokażę wam ten magazyn, który epicko zbudował byku. Już pędzę, lecę.
No właśnie.
Dam ci nawet nagrodę. Trzymaj.
Jej.
Trzymaj. I jeszcze to trzymaj.
O. O, dziękuję.
No i tak fajnie wyszło symetrycznie.
Patrz. Ej. Nie, nie symetrycznie, to tutaj musi być.
Symetria ponad wszystko w Minecrafcie.
O. No pięknie.
Dobra, ja tutaj przyszedłem po pochodnie i nie wziąłem ich.
Pojęcie kiedy...
Gdzie są? Dobra. Już nawet sprintać nie mogę.
Sprintać?
No sprintać. <laughs> Węgiel jest! O! Dobra. Tak, tak. Jest. Mamy dużo pochodni? Jest. Stak pochodni. A co? Dobra, odkładam wszystkie wartościowe rzeczy. To, to, to. No i wszystko. Jest pająk?
Moby tutaj.
Czy ja widziałem pająka? Czy ja widziałem?
A ja nie wiem.
Ej, kurde, ja nie mogę tak biegać z tym. Z 60 levelem.
I ja się sam boję o mój 40. <coughs>
Dobra. Wiesz co?
Co?
Ja chyba sobie... Gdzie jest ten enchanting?
Na dole.
Dobra.
No symetrycznie na pośrodku.
Enchantuję sobie kilof na 5. Wiem, że to marnotrawstwo, ale...
Zobacz, jak symetrycznie jest wyższy ten enchanting.
Na najmniejszą liczbę znaków, tak?
Tak, najlepiej.
O, tu jest mało. Unbreaking 1! Weźcie ten shit.
Ale to się najbardziej sprawdza na wyższym levelu, ale... Mogę o tym ci wspomnieć, ale okej.
Dzięki. Kurde, zaraz będę umierał. A nie mogę tak umrzeć z wysokim...
Jedno jabłko jest tutaj.
Zbroję sobie enchantnę, a co mi tam?
I tak masz wyższy level ode mnie. Zaszalej.
No. Czwarty.
Oj.
Siódmy. Feather falling, no przyda się. Ósmy. Protection. Ósmy. Siódmy. Da się wyżej? Nie, tylko siódmy. Znaczy ósmy. Protection. Dajcie mi fire protection, jakbym wpadł w netherze do lawy, bo na pewno wpadnę.
<laughs> Jak w odcinku twoim.
<laughs> To było przez przypadek wtedy.
Ale oglądałem.
Jest. Protection 1. No, niech będzie. No i mam 24. Co ja sobie mogę jeszcze enchantnąć?
Ile strzał.
Zapalniczkę. Dobra, tutaj jest, a tutaj to już wyciągnąłeś. O, ale mnie przestraszyłeś. Dobra.
Jakbyś coś chciał, to mów, bo ja wszystko wyciągam ze skrzyni, nie?
No, ja tutaj na razie moba chcę. Moba, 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 moba. 4 serca, ale chcę moba, nie? Będę walczył z nim. O. Wow. Dobra, trudno. Oby tutaj nie było żadnego potwora w tym...
A.
Nie, dobra, nie ma.
A tak właściwie mamy farmę zboża, tylko jakoś taką małą.
No.
Oj, sorki ludzie GG. <laughs> Zapomniałem. Au. Co? Ty, szkieleton się spełnił na tej platformie.
Ja łowię właśnie ryby. Ale głupek, nie pomyślałem o rybach.
Przydałoby się to oświetlić jakąś tą platformę. Tu, tu.
Teraz ekscytujące łowienie ryb, wszyscy na to czekali.
Ej! Od kiedy można stawiać pochodnie na szkle?
Można?
No?
Nie wiem, nie, chyba ja nigdy mi się nie udawało. Znaczy, no, nie wiem, no.
Ale teraz można.
Nie próbowałem, ale wierzę na słowo.
Zobacz sobie na platformę, jak jesteś na dole.
Już.
Teraz tak patrzę, cię wypatruję. O.
Nie mogę przerwać. Fajnie, że dom mój nie przerwał spławika, dobra. Oj, ej, rzeczywiście tam stoi.
Fajnie, nie?
Archiwum X. Coś tam pływa?
A.
Szkieleterełełe.
No, zabiłem jednego właśnie z łuku.
Ja się pobawię z nim w SG i spróbuję go zabić wędką.
Snajpię tutaj.
Albo go przyciągnę do siebie.
Uważaj, on straszy łukiem.
No ja! Jeszcze trafił. Nie wygrasz. Nie wygrasz. <laughs> Nie hejtuj. Dobra, sorry.
Nie wygrasz, nie hejtuj.
<laughs> Nie hejtuj. Fajnie, ej, rzeczywiście stoją na szkle. Dziwnie to wygląda, jakby lewitowały. No dawać rybę. Boże, co za skąpe jezioro, morze, ocean.
Sadzawka.
Sadzawka. Ej, to słowo mnie rozwala, sadzawka. Sadzawka, jakie słowo, lol. Sadzawka. Sadzawka. Jak to brzmi?
Dobra, ale wiesz co, ja u siebie zakończę ten odcinek, bo ja mam nadwyżkę już filmu. Więc ja zapraszam już do reszty odcinka na perspektywę Adacha, który nie nagrywał, bo miał obiad.
To czekaj, to czekaj, to czekaj, to wiesz co?
Ale nie...
To ja też kończę.
Nie, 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 ty jeszcze masz...
Koniec.
Ty masz trochę do nagrywania, masz pół godziny.
Zrobiłem. Zrobiłem chatkę, tutaj mamy ryby, łowimy, okej. Ja też już jest... Nie.
Ja mam 30 minut.
O, i jeszcze zabijemy tego zombie. Dobra, to możesz już się żegnać, ja też się pożegnam.
To dobra, to ja już kończę, nie wiem jak Adacho, to zapraszam, jeszcze z nim będę oczywiście tutaj jeszcze startował, więc...
Creeper, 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 będę...
Ja się z wami żegnam. Na razie.
Ja też się z wami żegnam.
Więc komentujcie, jeżeli co najbardziej lubię. Łapkujcie, jeżeli to zasłużyliśmy i zasubskrybujcie, jeżeli chcecie więcej materiałów. Więc ja się z wami żegnam. Cześć, czołem, nara.
Na razie. U mnie jeszcze będzie taki maluteńki bonusik, walka z zombiaczkiem. O, koniec walki z O, 25 level, dobra. To na razie, cześć.